Cześć kochani, witam was serdecznie. Generalnie już mówię, co się dzieje. Kilka dni temu, dokładnie to chyba było 2 dni temu, obejrzałem sobie taki filmik na YouTubie, porównanie Avowed ze Skyrimem. No i tam poprosiłem autora, czy byłby w stanie zrobić filmik odnośnie porównanie pomiędzy Avowed i The Outer Worlds, ponieważ był również zrobiony przez Obsidian. Czy mógłby porównać te dwie gry, Avowed i The Outer World. Różnica między tymi grami to są praktycznie, to jest około 6 lat. Jedna została, ta The Outer Worlds wyszło w 2019, Avowed teraz na dniach, więc czyli 2025 luty, 13 wyszło, więc generalnie, no, żeby zobaczyć, jak technologicznie tutaj Obsidian poszedł do przodu i przekonać się, jak te dwie gry w zestawieniu obok siebie, jak działają. Więc widzę, że tutaj TerakJK akurat zrobił to. Dziękujemy bardzo, TerakJK, i obejrzymy sobie teraz jego materiał. Dosyć, dosyć ciekawe, powiem wam. Mamy tak, tutaj mamy ok, intimidate, perswazja, kłamstwo albo zastraszanie. No okej, no mamy tutaj.
Yeah, okay.
Okej, zobaczymy mniej więcej samo porównanie pomiędzy Avowed a tym, co się dzieje.
You look like you know your way around a gun. Got some spare ammo, not counting the bullet in my side.
Nie?
All Spacer's Choice weapons are now 30% less likely to malfunction. You've tried the best, now try the rest. Spacer's Choice. Yes, nailed it that time.
No okej. Wow. Aha. A w Avowed raczej nie da się nikogo. Ej, kurczę, naprawdę? O co chodzi?
Had your rations yet?
Yep, two whole cans of Saltuna.
No, czyli mamy tutaj wszelkiego rodzaju wykroczenia bądź złamanie prawa są wbrew ogólnym zasadom. Spotkamy się z konsekwencjami za swoje czyny, jeżeli nie chcemy doświadczyć żadnych konsekwencji, więc musimy robić tak, żeby być niezauważonym. Dosyć ciekawe, no raczej normalny układ, prawda? W każdym RPG-u, czy no nie w każdym RPG-u, ale w ogółem takich większych, większych produkcjach. Mhm.
Okej. Co, czyli chcecie mi powiedzieć, że te gry dzieli 6 lat i jest tak potężna degradacja, jeżeli chodzi o imersję świata? O kurczę. O grubo. Dobra.
My offer remains standing should you reconsider.
No powiem wam, że nieźle, że nawet do NPC-ów się nie da tutaj wyładować w jakikolwiek sposób, jakakolwiek interakcja z NPC-ami jest niemożliwa za wyjątkiem rozmowy. No grubo. Okej. W The Outer Worlds możesz nawet zabić NPC-a, który daje nam zadania, jak również niektórych znaczących NPC-ów, tych z głównych zadań. O grubo. Ale chyba tam w New Vegas było tak, że można było ściągnąć jednego z głównych NPC-ów i tam pojawiały się linie fabularne przekreślone jako failed, jako niezaliczone. Po prostu wszystkie drogi fabularne były od razu z automatu anulowane, no wiadomo, no nie, bo kluczowego NPC-a się ściągało, no i wtedy dziennik nam rejestrował, które myśmy zadania już z automatu oblali. No. O proszę bardzo, i nasi no tak, no nasi kompani tutaj reagowali odpowiednio do naszego zachowania.
You just killed Mr. Tobson. Reed Tobson, you know, my boss? I can't. I need to leave. I need to get away from here. I need to get away from you. You can't help yourself, huh?
O. <laughs> Można odgrywać głupka, okej?
Took a couple knocks to the cranium.
Aha. Aha. To jest Avowed, tak? Gra, która wyszła dokładnie tydzień temu. Ponad, no delikatnie ponad. Kradzież przedmiotów pod okiem osób trzecich, tak to nazwijmy. Na widoku. No.
What do you think you're doing?
Okej. No i jest odpowiednia reakcja, prawidłowa. Okej.
Just don't make any trouble for me, okay?
No dobra. Wow.
Czyli co? Czyli dało się grać takim chujkiem. A jak w Avowed? Aha, aha. Totalna olewka widzę. Sprzątamy, <laughs> czyścimy cały szmelc. Okej, powiedzcie mi, że to, nie wiem, było wszystko przed aktualizacją albo coś, albo to mody tak zepsuły tą grę. Naprawdę jest aż tak źle w Avowed?
What do you think you're doing? Oh. Oh, I guess, never mind then.
Discreet. Solace Keep wouldn't understand.
Okej.
Rejuvenate and revitalize your personal essence.
Watch out!
No, reakcja jest... Kurczę, no nie mówcie mi, że... I to jeszcze biorąc pod uwagę, że The Outer Worlds został przyjęty dobrze, nie to, że jakoś super, bo tam jakiegoś zachwytu pod niebiosa nie było. The Outer Worlds był przyjęty dobrze, mnie osobiście się bardzo podobał, ale powiem wam, że bardzo mile wspominam The Outer Worlds. To jeszcze nie grałem w dodatki, które powychodziły. Teraz co prawda mam tą wersję ostateczną, ale no to było tak troszeczkę taki Fallout w kosmosie. Było tam podróżowanie między planetami z troszeczkę bardziej futurystyczną wizją statków kosmicznych i tak dalej, no nie? Portów kosmicznych i takich rzeczy, więc no tam bardzo dobrze się bawiłem. Jakoś tam za bardzo nie narzekałem, natomiast no widzę, że tutaj Avowed, no to masakra jest. O grubo. Atakowanie niegroźnych stworzonek. Okej. No nie, serio? Okej, ciekawa teoria, którą usłyszałem niedawno, to taka, że Avowed był grą tworzoną w rzucie izometrycznym i komuś odwaliło, że ktoś zdecydował nagle, że po prostu a chodźcie, zróbmy to w pierwszej osobie. I na szybko to po prostu zaczęli przekładać. Oczywiście, no niestety cała interakcja z otoczeniem musiała ucierpieć na tym, bo wiadomo, że tutaj z pierwszej osoby już jest, musi być to wszystko bardziej zaawansowane i widzę, że no kurczę, no powiedzieć, że sobie nie poradzili, biorąc pod uwagę jak rozbudowany jest The Outer Worlds, to aż dziwi mnie, to aż mnie bardzo dziwi.
No nie mówcie mi, że kury na... Więc co, kury tutaj no i w The Outer Worlds oczywiście da się ugotować rosół. Avowed... Wow. Jak? Strażnicy atakujący wrogich NPC-ów. No, mamy bandziorów, którzy nas tutaj atakują i jest reakcja ze strony strażników. Jest.
Company ammo.
<laughs> Łopatą jej przyrżnął. Ej, kurczę, no. No dobra, no prawidłowo, bardzo fajnie. No normalnie jest.
Stay down.
Jest tak, jak być powinno.
Waste of company ammo.
Avowed. Wow.
No prisoner define
Nie, no naprawdę, jak dalej tak będzie degradacja postępowała, to niekiedy, niedługo będziemy grali w Tetrisa i cieszyli się, że to jest najwyższa jakość. No nie wiem, to już no jakieś absurdy.
Serves you right, dissident.
Podróżowanie solo, bez kompanów. Okej. W The Outer World możesz wybrać, możesz posadzić swoich kompanów na ławce i podróżować samemu. No a co, w Avowed nie można? Musi być ktoś z tobą zawsze? No co wy mówicie? Mamy nawet perka, Samotny Wilk. No co wy gadacie? No to chyba raczej normalny element dużej ilości RPG-ów.
No, domyślam się, że w Avowed się nie da. Aha, a w Avowed nie możemy opuścić obozowiska bez kompanów u naszego boku. No nie. Grubo. Ale dobra, no spoko, no umówmy się tak, no może gra jest skonstruowana tak, że kompanii muszą być. No ale jeżeli tutaj ten czas mamy 6 lat, no to spodziewać by się można, że jakieś usprawnienia w przeciągu tych 6 lat powinny nastąpić w projektowaniu gier. Przecież Obsidian jest odpowiedzialny za New Vegas, Alpha Protocol, Tyranny, Pillarsów, jedynkę, dwójkę, no przecież oni naprawdę stworzyli kawał dobrej roboty, kawał dobrego gatunku RPG. To nie jest tak, że to jest jakieś tam podrzędne studio, które nie ma pojęcia o tym i postarało się zabrać za jakiś swój pierwszy tytuł, bo to tak mniej więcej wygląda.
That's all right, friend. I'll be the brains for both of us.
W The Outer Worlds twoje podstawowe atrybuty mogą być przeciętne, powyżej przeciętnych, wysokie albo bardzo wysokie. Ok. Nie ma konkretnych punktów, rozumiem.
Your test scores were better than mine. Almost.
Nie ma punktów, dobra. Wiecie, grę przeszedłem, tylko ja teraz sobie po prostu przypominam.
You took a few blows to the brain pan.
Bo nie pamiętam, to było już kawałek temu, nie? Ale jak również poniżej przeciętny, poniżej przeciętnych, to znaczy możesz być bardzo zły w czymś. I nawet możesz odblokować specjalne opcje dialogowe z tego powodu. Jeżeli mamy inteligencję, percepcja dobra, dobra.
You have an unnerving talent for reading people. And social life. We'll put those marksmanship scores to good use.
Twoje atrybuty wpływają na twoje początkowe umiejętności. No, to wiemy, że w Avowed twoje atrybuty bezpośrednio wpływają na twoje staty. No, to akurat przez ekran tworzenia postaci przebrnąłem, więc byłem w szoku, że było to tak bardzo sproszczone. Także było mega sproszczone. A i nie możesz być w niczym zły, jak w The Outer World. W najgorszym wypadku nie przejdziesz rzutów na umiejętności w oknie dialogowym i tyle. Aha.
All sorts of illegal
The Outer World, posiadanie małej inteligencji <laughs> odblokowuje opcję dialogową idiota. <laughs> Albo głupek, głupek bardziej pasuje, głupek. <laughs> Głupek. <laughs> Kurwa, głupio.
Pretty universal here. Except for Ms. Holcomb, who for some reason doesn't seem to have much to say to me. Isn't that right?
It's just, there's more to it all than numbers. Sorry.
Ah, excuse me, I'm suddenly experiencing quite an amazing headache. Miss Holcomb has a soft heart.
<laughs> No i tu mamy przykład, i tu mamy właśnie przykład, w jaki sposób nasze staty oddziaływują na linie dialogowe.
Always has, if you believe the talk.
Staty i atrybuty ogółem, nie?
I see today we'll be conversing without metaphors. Should you fare better than me, I'd pay a handsome sum for the book. What? You seem the perfect type to go blindly into the wild on a suicidal quest.
Okej, no tutaj samo tworzenie postaci, wyglądu postaci, no w porządku, dało się tam wszystko zmieniać, tutaj odpowiednio ustawiać wygląd, więc nie było żadnego problemu. Tam budowy ciała chyba się nie dało tylko ustawić. Ale jeżeli chodzi o twarz, bo tutaj chodzi o twarz, nie? No to twarz było w porządku, ja tam nie odczułem żadnego braku. Nie odczułem żadnego braku w wyborze. No, wyrzucanie przedmiotów z twojego inwentarza, no. No i co? No można wyrzucić, no i w czym problem? No, no okej. Czegoś tutaj nie rozumiem, okej, no.
Heads down.
Co, że to na kubkę schodzi, czy jak? Że nie rozrzuca? No nie wiem, zaraz zobaczymy, o co chodzi. W jaki sposób, pewnie w jaki sposób składowane są te przedmioty na ziemi, nie?
I didn't hear the talk like. Get a hold of yourself. There's nothing down there.
Stash in camp, transmografia? Ej, nie widzę tutaj Okej. Nie da się rozumiem, że nie da się wyrzucać rzeczy z ekwipunku. Jest stash in camp, okej. Czy stash to camp. Tak? Nie. Breakdown, hold break.
Right?
A, czyli można rozwalać, nie można wyrzucać. Albo mamy breakdown, czyli rozwalenie, albo ewentualnie przesunięcie tego do stasha. Bądź transmografia. Nie wiem, o co chodzi z tą transmografią, okej. Nie ma możliwości wyrzucenia tego na ziemię. No dobra, no rozumiem. No okej, no można zniszczyć te przedmioty.
There is. I heard it stirring.
It's probably your stomach.
Okej, i teraz niektóre rzeczy, no <clears throat> nie no, miałem powiedzieć, że można by przymknąć oko, ale. I teraz mamy różnicę 6 lat. W samym projektowaniu bym powiedział na odwrót, że The Outer World powinien, tak jakby The Outer World mógł wyjść tydzień temu, a Avowed 6 lat temu. Wcale by to nie zmieniło. Wręcz przeciwnie, sporo by tłumaczyło i ten progres w projektowaniu w The Outer World oczywiście byłby zrozumiały. Natomiast w drugą stronę, no nie za bardzo. No i powiem wam, że nie za bardzo rozumiem, co poszło tutaj nie tak. Teraz tak, jeżeli mówimy o projektantach, no to mamy Daniela Alberta i Matthew Hansena. Oboje byli przy tworzeniu The Outer Worlds. Oboje pracują tak długo w studiu, że pracowali nad tym tytułem. Daniel Alpert był głównym projektantem The Outer Worlds i on również był odpowiedzialny za tworzenie postaci i tam jeszcze kilka innych rzeczy. W Avowed Matt Hansen pracował przy tworzeniu The Outer Worlds również. Główną reżyserką w tym przypadku była Kari Patel i ona dla przykładu zrobiła dodatek do The Outer Worlds Peril on Gorgon, który był dosyć ciepło przyjęty. To nie był zły dodatek, to nie zły dodatek. Więc co poszło nie tak? Co poszło nie tak w takim razie? Czyli te same postacie główne, głównodowodzący przy tworzeniu Avowed również byli przy tworzeniu The Outer Worlds. Zastanawiam się, czy wydawca, czy to nie jest kwestia wydawcy. I tutaj wcześniej wydawcą The Outer Worlds było Private Division. Obecnie Avowed jest Microsoft. I nie wiem, ja zaczynam, może się i mylę, słuchajcie, ale zaczynam dostrzegać tutaj jakiś taki powtarzający się wzorzec. I dla przykładu, słuchajcie, mamy Deep Silver, Volition, Activision, Blizzard, Microsoft, Bethesda, EA, BioWare, no i teraz Obsidian. I nie wiem, czy ja już zaczynam szaleć, czy oszalałem już? Czy za bardzo już gdzieś tam doszukuję się jakichś dziwnych teorii spiskowych? Nie wiem, no na pewno Avowed jest bardzo dużym regresem, jeżeli chodzi o projektowanie gier i uważam, że w takim układzie rynek gier komputerowych zaczyna się troszeczkę zwijać i nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ludzie mniej wymagają, czy gracze mniej wymagają i bardzo dużo jest w stanie przejść obecnie. Co wy sądzicie na ten temat? Ponieważ ja jednoznacznej odpowiedzi nie mam. Tutaj a spekulacji jest na tyle dużo, że z każdej strony nie wygląda to tak czy inaczej dobrze. Więc w każdym razie dajcie mi znać w komentarzach.